Parowy aparat gotujący Papina przodkiem nowoczesnego urządzenia do gotowania. Legenda głosi, że kiedy francuski naukowiec i wynalazca Denis Papin 1647-1712 po raz pierwszy zaprezentował swój aparat gotujący w londyńskim Towarzystwie Królewskim w 1679 roku, urządzenie wybuchło. Zaraz potem pojawił się więc inny wynalazek – zawór bezpieczeństwa Papina, który wkrótce znalazł i inne zastosowania. W 1682 roku ulepszona wersja parowego aparatu do gotowania okazała się doskonała do przygotowywania odżywczych, miękkich i smacznych potraw. W owym roku po demonstracyjnym obiedzie w Towarzystwie Królewskim jeden z gości, znany ogrodnik John Evelyn, zanotował w swym dzienniku: dania z aparatu Papina były najlepsze, jakich zdarzyło mi się kosztować. Papin miał rozliczne i różnorodne zainteresowania naukowe. Jako młodzieniec studiował medycynę, a przez długi czas zajmowało go też przechowywanie żywności. Jego szybkowar pokazywał, w jaki sposób ciśnienie atmosferyczne wpływa na temperaturę wrzenia. Pod wpływem wysokiego ciśnienia woda w naczyniu zmieniała się w parę, która gotowała jedzenie szybko w temperaturach dużo wyższych niż te, jakie można było uzyskać w rondlu. Przyrządzane w ten sposób potrawy odznaczały się wyjątkową miękkością. Ich wartości odżywcze i smak zostawały niezmienione, a urządzenie wymagało niewiele paliwa. Papin zaczął eksperymentować z prototypami silnika parowego, natomiast jego aparat zapoczątkował historię autoklawu, urządzenia służącego m.in. do sterylizacji narzędzi chirurgicznych, a z czasem przekształcił się w nowoczesny szybkowar.
Papin jest zdania, że nie można byłoby zrobić niczego lepszego do gotowania strawy. Denis Papin. Sprawozdania naukowe 1683-1775.